Ej, pst. Wiecie, że ta potrawa od tego roku jest zdelegalizowana w Korei Północnej. Nie można jej gotować, sprzedawać, jeść, nawet o niej mówić. No nie powiem, robi wrażenie. Czy to możliwe, żeby była aż tak niedobra? Ta potrawa to BUDAE JJIGAE, czyli koreański gulasz wojskowy. Gulasz, potrawka, zupa, jak zwał, tak zwał. Samo danie wywodzi się z Korei Południowej, gdzie powstało tuż po wojnie, kiedy Stany Zjednoczone e, zaczęły opuszczać Koreę, zostawiając za sobą różnego rodzaju prowiant w bazach. I Koreańczycy stwierdzili, że z tego gotują danie, dodając trochę swoich składników. I tak powstało BUDAE JJIGAE. Amerykanie zostawili prowiant w postaci kiełbasek śniadaniowych, parówek. Ja zamiast nich dzisiaj mam kiełbasę, taką naszą polską, której Azjaci też dosyć często używają. Znaleźli też konserwy Spam, bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych do dzisiaj. Ja mam dzisiaj polską mielonkę dla alternatywy. Koreańczycy do dzisiaj uwielbiają Spam. Dla nas jest to takie mięso drugiej kategorii. Jest już dziwnie? To poczekajcie. Teraz będzie fasolka w sosie pomidorowym, taka z puszki. Po czemu nie?
Wszystkie składniki układam pieczołowicie w garnku. To jest danie trochę typu bigos, więc możecie składniki lekko zmieniać pod siebie.
Teraz pora na sos. Jako bazę będę potrzebował pastę gochujang, czyli pastę z fermentowanej soi i chili. Kolejna koreańska pasta doenjang, czyli pasta z fermentowanej soli, już bez chili. Zamiast takiej możecie użyć chociażby japońskiej miso, albo po prostu tylko pasty gochujang.
Do tego czosnek, sos sojowy i papryka gochugaru. Sos mieszam i dodaję do potrawy.
Na końcu całość zalewam bulionem i dodaję trochę tteokbokku.
Teraz to się powinno gotować około pięć minut.
Gotować dodaję makaron ramyeon. No i tak amerykańsko inspirowanym daniu nie może zabraknąć amerykańskiego sera. Im bardziej podły, tym lepszy.
I teraz to się gotuje kolejne pięć dziesięć minut, aż makaron będzie gotowy. Jeszcze tylko zielona dymka.
Prawie jak nasza grochówka wojskowa.